Utopia.
Yy, Wojtas, tam masz yy, nazwę i hashtag i jakieś numerki po, po nazwie. I właśnie taki, taki cały nick potrzebuję. I po, zaznaczyłem im tą lupkę, gdzie mamy lecieć. Oni w ogóle w dwójkę gdzieś w pizdu polecieli, zostawili mnie.
No.
Yy, oczywiście, żeby mnie, od, żeby mnie odrodzić, to nie, nie można mnie wykupić. Pobiegają sobie, pokupują plejty czy coś. Przyjechał jeden typ, rozwalił ich w dwóch. Masakra.
Battle Royale. Chmura gazu zbliża się do waszej pozycji. Musicie iść do bezpiecznej strefy.
Dobra. Szczepan. Robimy to.
No. Chuja, można.
<laughs> A więc teraz yy,
Można tylko, że mi kurwa znowu wyjebało ping. Jak zwykle do chuja, nie może być normalnie z tym pierdolonym.
damy radę.
O, strzela tryhard do mnie w locie.
No. W sensie, majster, jak coś, to nie ląduj na dachu, tylko wchodź do środka tego budynku.
No dobra.
Albo zostań na dworze, o. Żeby nie było, że trzech mo może paść.
No idę sobie lutować.
Ty chyba wiesz, o co chodzi z tym, z tym budynkiem.
Mm.
Aha.
No. Dobra. Le lecimy szczepo.
Ale...
Aha, dobra. Miałem jeden i odjąć jedynkę, to nie fajnie.
No.
To nie wiem, co mam z tym zrobić.
No ja mam, ja mam dziewiątkę i trójkę.
Mam chyba jeden cztery. No bo mam na gościu minus jeden, a tam jest jedynka, więc nie wiem co dodać.
Nalot mam.
Jak będzie jedynka, to jedynkę daję. Ale może też być dziewięć. Nie no.
No i nie wyjdzie.
Jest dziewiątka, dobra. dziewięć, cztery. Ty masz dziewięć trzy, tak?
No, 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 no.
Save otwiera się?
Nie działa, ja pitole. No nie wiem co ja teraz mam dać tam, dwa.
Mhm.
Jest, działa, dobra, mamy to. Dawaj, majster, do nas. Lecimy do metra.
Lecę. Czemu?
Yy, jedziemy na airport, bo właśnie zrobiliśmy easter egga. Jedziemy do specjalnego metra, gdzie będzie bardzo dużo rzeczy.
O.
I jak coś, to nie, nie, nie podnoście specjalisty jak będzie.
O kurde.
Ja sobie zrobię z niego miniaturkę.
Spoko.
Dobra, dobra, już każdy wie po co to robić, kurwa, tak naprawdę. Nie ściemniaj.
No, specjalistę podnieść też trzeba będzie. Ale to najpierw miniaturka będzie potrzebna.
No, <laughs> no, no.
Dobra, jadymy.
No.
Shopping District. Ach, trochę będziemy jechać, ale cóż. Dobra. Dobra, zobaczymy, czy to ten pociąg.
Ten pociąg?
Możliwe, możliwe. Tak, to jest ten, bo y, taki pociąg możesz rozróżnić po napisie. Masz tutaj maintenance.
No dobra.
No i jedziemy. I proszę bardzo, dwie osoby na czacie, pewnie Krecik i Wojtas, więc dla was będzie easter egg.
Pik, pik.
Patrzcie, jakie fajne miejsce.
Uhuhu.
Wszystko tu jest, co tylko chcie- chcecie.
Ho, ho. Ja już mam broń dla mnie.
Minigany, z... złote maski, zaawansowany B S P. O, specjalista. Proszę bardzo, wszystkie y, perki z gry. Super.
Mam kolosa.
Bierzesz to?
Ja go, go, ja go chcę.
Masz kolosa?
No, był zrzut kolosa, co nie? <laughs> Mam kolosa, kurde. Zgrana gra.
Oh shit.
<laughs>
No to nieźle. A jest...
Co? Zrzut kolosa?
Jest jakaś złota maska jeszcze?
No.
Czy nie ma?
Chyba nie.
Mhm. No dobra, to czekaj, ja rzucę skrzynię z pancerzami. Macie może pancerz... A, dobra, tu jest jeszcze jedna skrzynia, okej.
O, drugi spec... <laughs> drugi specjalista, nara.
Poka. Wziąłeś już?
Nie, jeszcze nie.
Co ty gadasz? Pierwszy raz zdarzyło nam się, że jest dwóch specjalistów. Ale fajnie.
Dobra, dy...
Master, weź, weź sobie specjalistę.
Ech. Do Juggernauta idealnie. <laughs>
Ale kurde.
Dobra.
Nie polecam ci tego minigana, bo jest słaby.
Ja się zaraz to przebieram. Wiem, że jest słaby.
Ale to tego y, kolosa to byś mógł zostawić w momencie, kiedy będzie już tak pod koniec meczu, można powiedzieć.
Ale z pancerzem będzie dar ten, nie?
Bo wtedy to wiesz, jak ktoś cię zaciuka, to lipa.
Wiem, ale kurde, gorzej jak zginiemy, nie? I ktoś go weźmie.
No. Dobra, a mamy już to z... Ej, nie ma tego, że wszystkie y, strefy nam pokazuje.
Dobra, jak stąd wyjść?
No, nie no.
Oh shit. Y, zaraz, zaraz.
Albo nie przeszukaliśmy dobrze.
No właśnie, ja teraz przeglądam. A, i dostaniesz majster po grze chyba z, y, ten schemat.
Ta, podniosłem go, no.
Dobra. No ja tam przeszukałem wszystko.
Nie ma.
Jest nalot precyzyjny razy dwa tylko.
Dobra, trzeba lecieć do strefy, nie?
No dobra, lecimy. Nie ma co. Włączyłeś Szczepan? Włączyłeś, dobra.
Tak, tak.
No to jedziemy. Sianka, sianka mamy. Dwóch specjalistów.
Kurde, gdzie go mogę zrzucić?
Yy, dacie mi pieniążka, to ja pójdę szybko po zrzucik? Wyjdę tędy, wyjdźcie tym drugim wyjściem jak coś. Aha, Szczepo chce iść. To Szczepo, mogłem ci dać pieniążka.
Dobra, no to chodź, pójdziemy we dwójkę. Ty przecież możesz w tym sklepie kupować przez ten, przez autobus. Nie musisz wcale wychodzić na...
Co ty gadasz?
Wy tak skakaliście?
Na górze tutaj jest typ. Dwóch typów. Nie zacząłem jeszcze do nich strzelać.
Kurde.
Ja mam zrzut już.
Gdzie idziemy?
Ale się patrzy, no stoi w miejscu. Kurde, no stał w miejscu.
No nie opłaca się strzelać do niego na razie.
Yy, za szybko się schował.
Mm.
O i trzeci też.
Jest! Kurde.
Ale rzucaj to.
Chodźcie tu gdzieś bardziej za ten most.
Kurde, ginę zaraz.
Już was osłaniam też, jak coś. Mamy zrzucik już. Biorę tą. Biorę snajperkę.
Ja se kolosa rzucam. <laughs>
No i gitara. O. Nexon, siemano, siemano.
Kurwa, to niepotrzebnie brałeś specjalistów, tak.
Oh shit. No i majster jest kolosem.
Samochód potrzebny, bo biegać w tym to...
<laughs> Ja nie wierzę. <laughs> No i kozak. E, Szczepo? To jest...
No.
Masz tutaj. E, sorka, nie to. Tutaj jest specjalista.
Chodzą tu po dachu. Nade mną.
No, tu specjalistę sobie, możesz sobie go wziąć. Jakieś B S P?
U, ale strzelił z R P G. Pięknie.
Biją do mnie. Ale nie wiem skąd.
Gdzieś jeszcze z tego chyba nawalają. Z...
Mam
Z góry.
Z airporta, tak, z airporta.
jednego.
Na airporcie jest.
No wjeżdżam.
Dawaj, Szczepo, chodź tu do mnie, weźmiesz specjalistę.
A ściana z drugiego dachu do mnie. Padał.
Powaliłem. Fuck this shit. Ja maski w ogóle nie mam. Ej, co ty podniosłeś, że ci się świeci? Ty miałeś za... tak, zaawansowany B S P jeszcze jeden miałeś.
No, no ja podniosłem jeden, a to drugi.
Ja mam... Ja też jeden, jednego mam. To Szczepo, ty tam wygraj szybko gułag, ja ci oznaczę specjalistę jak coś.
No ja nie wiem, czy wyjdę.
Jak nie, no to cię wykupię na szybko.
Ja muszę...
No ale to jeszcze na spokojnie, bo mam dwie, dwie walki.
Majster, chodź tu do mnie. <laughs>
Jadę.
Jeszcze dwie walki do, do mojej.
Dobra.
Boże, kurde, wbijasz się na cały team i robisz, nie? To jest piękne.
No, idealna gierka. Specjaliści.
Coś twoje czuję, że wygramy, może być dość dobre.
No. Jeszcze mamy dwa razy zaawansowany B S P.
Idealnie.
Tylko trzeba pilnować tego. Będziesz pilnował specjalisty?
Sojusznik może już wrócić na front.
Dobra, Szczepan tutaj, jak coś.
Zbliża się chmura gazu. Przedostać się do nowej bezpiecznej strefy.
Majster już cztery kile.
Jestem, no. Kurde, jestem tak... Biją z dachu.
Zbiłem mu kewa. Tego na czerwonym.
Jadę do nich.
Na tym zbiłem kewa.
Jadę.
Jeszcze skądś do mnie nawalał jeden. Zeskoczył.
Uciekł.
Gdzie ty, Szczepa, te, tego typa masz?
O, biją mocno.
Dobra, puszczam jednego.
Bije mnie z dachu dość mocno, wiesz?
Dobra.
Bije do mnie z góry.
Szczepo, ty podniosłeś drugie B S P, tak?
Nie.
Zabiłem go. Jest tu czysto. Co tam, jak tam? A wszystko dobrze, Nexon.
Jeden kręci się gdzieś tu hangarów i jeden jest na górnym aeroporcie.
Mhm.
Wiesz co, ja wejdę sobie tutaj właśnie.
O. Strzelają sobie tu.
Po kewie, prawie. Unieruchomiono, dobra. Będzie musiał skakać i skacze.
Raz padli.
Dobra, krecik, jak coś to instaluj tam.
Ej, mnie widać na mapie jako Juggernauta, czy nie?
Tak, widać cię.
No, no tak.
Jest na wieży też jeden. Jeden do mnie nawala z airportu, z góry. Top airport tam.
To jadę.
Ta, świeci snajper. O, ale dostałem bułę. Ja się podnoszę. Skakuj, dobra. Ty, czy ty majster, majster tam uważaj, bo masz połowę życia już.
Kurde, biję. No właśnie widzę.
Aby się przydało to sejwować jakoś.
Kurde, no za daleko są, no.
Jest na airporcie, to ja już nie mam pancerzy, ja już się nie wychylam nawet.
No dwóch jest.
Szczepo, y, jesteś w stanie mi dać kilka tych pancerzy?
Mhm.
Robi was wroga drużyna. Macie się ukryć i przetrwać.
Sam na dole chyba.
Zbliża się gaz.
Ja biegam na dole.
Nową bezpieczną strefę.
Zlecenie mają na mnie, fajnie.
Do powodzenia. Dzięki za pancerze. No, wrócili chyba. Patrzę tutaj z dołu na ten dach. Dobra, biegnę po pancerze. Fuck this shit. Z drugiej strony słyszę na dachu tutaj jak się biją chyba.
No do mnie z drugiej strony strzelają, ale nie wiem skąd to. A właśnie z tego dachu to zaznaczyłeś.
Nadlatuje chmura gazu.
No i bułę dostałem z tyłu. Ktoś da radę mi podnieść?
Dostają ode mnie po pancerzu. No staram się podbiec, staram się podbiec.
Myślę, że się podnieść. Ja już podbiegłem z góry na dół.
Dobra, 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 jestem, jestem już.
Dobra, puszczam jeszcze jedno B S P.
Tu Sokół trzy zero, zrozumiano. B S P rusza na patrol.
Dawaj jeszcze po szybko, ja cię tu staram się jakoś osłonić lekko.
Nie no dobra, spoko, już mam pancerze, już sobie poradzę.
Dobra. Biegnę na dach.
Nad nami B S P wroga. B S P brakuje paliwa. Wycofujemy, żeby zatankować.
Uwalić go tylko raz w łeb i będzie git.
No coś tu po lewej się biją. Gdzieś przy Superstore.
No.
No są tutaj, w tym budyneczku niebieskim.
Dobra, nawala do mnie znowu typ. Ten z, z airporta uciekłem.
Ale się wjebałem. Kurwa, w malinę jak chuj.
No musisz tu jakoś do nas wrócić.
No to dupa.
Oh shit, no nie.
Cały team.
Kontraktu minął. Straciliśmy cel. Gułag zajęty. Sektor czysty. Zbliża się chmura gazu. Wyznaczamy nową bezpieczną strefę.
Czyli w tym niebieskim są, tak?
To miejsce zostało przeszukane.
Tam.
Zbliżają się wrogowie! Zbrojenia zaraz dotrze. Ostatni komunikat.
No nie te.
Zajmujemy jakiś budynek inny? Czy czekamy do strefy?
No właśnie ja bym poczekał jeszcze. No nie te.
Nad nami B S P wroga.
Hmm, już się tak sprzedałem z tej pozycji, masakra.
Nie wejdą tu, mówię ci.
Pamiętaj, majster, że my sami w dwójkę ściągnęliśmy kolosa też, więc...
Wiem, wiem.
A masz już połowę życia, to już w ogóle lipa też. Tym bardziej jak oni będą na, e, celnie do ciebie strzelać, ty musisz tylko na blisko.
No właśnie w tym problem, nie? Dlatego mam samochód dobrze z tyłu. To jak podjadę, to są już skończeni.
Problem, problem to będą mieli ci z airportu, bo będą musieli do nas przyjść.
To też, ale ja nie wchodzę na dach.
No, nie dziwne. Jednak głowa ze snajperki dużo zabiera.
Bardzo.
Jeden powalony.
Ładnie.
Dobra, uciekają.
Chodź do auta może, co?
Czekaj. Ładuję sobie. Oh shit.
Trzeba sobie zająć budynek jakiś, bo ja wolno biegam.
Widział mnie jakiś od lewej.
Da się radę mi wykupić?
Ktoś wbiegł do, do budynku do nas, czy to ty?
Ja wybiłem drzwi.
Dobra.
Kurde, biegnij.
Bierz majster samochód i spróbuj wykupić szczepa.
To chodź tu, kasę gdzieś.
Masz cztery koła.
No, faktycznie. Kurde. Jak tam wjechać?
Oho, ktoś mnie widział. Nie wiem skąd to.
Na dole coś, podjeżdżam do ciebie. Na kołek?
Jednego zabiłem. Kurde, kurde, kurde. Jeden jest wzdłuż tych budynków jak coś. Ej, nie mogę wskoczyć.
Idę.
Majster? Oh shit.
Biją na mnie. A, shit.
Dobra, mam maskę.
Cześć. A. Do tego domku chodź.
Staram się, ale... Średnio mam na razie jak.
Tu możecie jeszcze na szagę podjechać.
Majster...
Zniszczyli mi samochód, wiesz?
Spróbuj przesejwować tego, tego. Ten swój pancerz. Ja już do ciebie wbiegłem.
Ale tu rozpierdol będzie zaraz.
No.
piętnaście osób zostało. Nie, znaczy trzynaście. Dasz radę. Weź to trofi, weź to trofi rozstaw od razu w tym budynku.
Stań majster bardziej tutaj.
Kurde, dwie osoby zabiję, to będę miał więcej życia, nie?
Widzę ich. Jeden zabity.
Panie?
Duszą się pedały. Kolejny zabity.
Lecimy czy czekamy?
Mhm. Można poczekać, aż oni będą biec koło nas. Pięknie.
Trzy osoby zostały. Czyli dwa osobne teamy.
Zabity jeden.
Jeszcze jedna osoba.
Tak, no to już nie wygra.
Masz?
Tak. Pięknie.
Nie wiem.
No i panowie, wygrana. O to chodziło. Proszę bardzo. Jest odcinek na kanał. Easter egg plus wygrana. Fajnie, fajnie.
Dobra. Dzięki za grę, ja będę leciał na dzisiaj.
Dobra, dzięki też. <laughs> W kolosie.
Nie.
Dobra, zobaczymy, jakie są staty w ogóle.
Play again. I still want to play again. Uh, jij moet het doen, man. Nee.
No, trzynaście killi jest.